Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku nie będziemy spać w Robloxie. Zagramy sobie w grę Insomnia i pójdziemy oczywiście, że samemu. I niby to jest horror, więc przekonamy się, czy będziemy się go bać. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Dzień pierwszy. Cel. Porozmawiaj z mamą. W ogóle jaki my mamy pokoik tutaj. Bloxy Cola. Gdzie jest matula nasza? Trzeba chyba zejść na dół. Mamo, o, widzę, w kuchni stoi, witam cię. Ostatnio martwiłam się o twojego tatę. Nie przestaje pić Bloxy Coli. Idź porozmawiaj ze swoim tatą i sprawdź, co z nim jest nie tak. No dobra, co jest z naszym ojcem nie tak? Dzień dobry, tato. Co ci się dzieje? Musimy porozmawiać, to jest bardzo poważne. Potrzebuję, żebyś dał mi więcej Bloxy Cola. Dotarłem do ostatniej puszki. Nie sądzę, żebym mógł przetrwać dłużej. Idź do sklepu po drugiej stronie ulicy i kup mi coś. No dobra, no to idziemy załatwić tacie Bloxy Colę. Na plus mamy blisko sklep, więc możemy tam skoczyć. Dzień dobry, przybyłem po Bloxy Colę. Jaki wychillowany ziomek. Bloxy Cola jest za mną. Za tobą? O, widzę. Ej, ten dom wygląda, jakby był przerażony. Widzicie to okno? To jest straszny domek. On się boi czegoś. Ojcze, przybywam z Bloxy Colą. O, jak bardzo tęskniłem za tobą. Moja jedyna miłość, Bloxy Cola. A co z mamą? Co ze mną? Jezu, co mu się dzieje? Ojciec leci! O, <laughs> super, ten poleciał gdzieś w kosmos, ale nie zapomnij odwiedzić swojej babci. Potrzebuję pomocy w dostarczeniu paczki, powiedziała. No dobra, no to idziemy do babci. Sorry, mamo, taty już nie ma. Tata odleciał. Dobra, idziemy do babci. Może okaże się, że babcia jest najnormalniejsza z całej tej rodziny. Babcia... Okej, no czego ja się mogłam spodziewać? Ogląda sobie kotka. Cześć babcia. Potrzebowałam pomocy w dostarczeniu paczki do sąsiada. Ich paczka musiała zostać wysłana do mojego domu przez pomyłkę. Nie martw się, ich dom jest po drugiej stronie ulicy, więc powinno być szybko. No dobra. Uuu. Uważaj jednak, sąsiad jest dziwnym człowiekiem. Dobrze, babcia, nie dramatyzuj. Ej, ten sąsiad też ma przerażony domek, tylko babcia ma jakiś taki nieprzerażony. Podoba mi się to osiedle. Tu mieszkamy my, tu babcia, a tu sąsiad i to wszystko. I mamy sklep z Bloxy Colą. Dzień dobry, sąsiedzie. Przyniosłam tobie paczuchę. Dlaczego jesteś w moim domu? Też się zastanawiam, dlaczego nie zapukałam. O, masz moją paczkę. Dziękuję. Chyba. Mógłbyś jednak pukać, to prawda. Skoro już jesteś, to dlaczego nie oglądasz ze mną telewizji? Nie chcesz ze mną oglądać telewizji? Dziwny sąsiad. Fajny żart, kolego. <laughs> Powinieneś uważać, z kim żartujesz. Jezu. Ja z nim serio oglądam telewizję. Dobra, idę stąd. A, muszę oglądać. Wanna play Roblox? Chcesz grać w Robloxa? Sąsiedzie, mogę już wyjść? Proszę, sąsiedzie, mogę już stąd wyjść?
Upsi, coś tu się wydarzyło. Myślę, że prąd właśnie się skończył, człowieku. Boję się jednej rzeczy, jednej, człowieka. Co? Będziesz musiał udać się za dom i zresetować generator dla mnie. Proszę, błagam. No dobra, spokojnie. Idziemy za dom. Czy to będą drzwi? Nie, muszę iść naokoło. Jezu, ile ja z nim tej telewizji oglądałam, że już się noc zrobiła. Nikogo tu nie ma, jesteśmy w miarę bezpieczni. Tururu, naprawiamy. Praca, praca. Już prawie koniec. Naprawiać zasilanie. Git, elegancko. Masz prąd, sąsiedzie. Proszę, załatwiłam. Mogę już iść do domu? Dzięki za to, że zrobiłeś tego człowieka. <laughs> Dobre tłumaczenie. Jestem ci winien wielki czas. Prawdopodobnie powinieneś wrócić do domu i trochę odpocząć. Spójrz, spójrz. Idź do domu, aby spać. Dobrze, nie ma problemu. Z chęcią wrócę do domu od tego dziwnego człowieka. To jeszcze mieszkamy obok niego. Najgorzej. Trzeba się rozglądać. Bo tutaj, skoro to jest horror, to coś może się wydarzyć. Mamo, wróciłam. Powinieneś iść spać, jest dosyć późno. No dobra, no idę, no. Super, moja rozrywka to było siedzenie z sąsiadem, który jest dziwny i oglądanie z nim telewizji. A co tu mamy? Ej, ojciec wrócił! Widzicie? Ojciec wrócił! On się po prostu kryje. Dobra, idziemy spanko. Wygląda na to, że nie możesz zasnąć. Dzień drugi. To całe osiedle jest jakieś nienormalne. Ciekawe, czy tato dalej tu jest. Ojciec, jesteś tu? Nie ma go tu. No dobra, idziemy na dół. Porozmawiaj z mamą. Tururu, tururu. Dzień dobry, Matulu. O, ty też chyba nie spałaś, co? Tata wciąż nie wrócił do domu od wczoraj. Ja go widziałam, spokojnie. On się gdzieś tu szwenda. Pójdź do sklepu i porozmawiaj ze sprzedawcą, aby sprawdzić, czy go nie widział. Zaczyna mnie to niepokoić. No. Dzień dobry, panie sklepikarzu. No, widziałem go jakiś czas temu. Myślę, że szedł w stronę domu sąsiada. Okej, porozmawiaj z sąsiadką, ale to jest sąsiad. To jest facet. No dobrze, dobrze, idziemy gadać z sąsiadem. My już kumple jesteśmy. Witaj, sąsiedzie. Czy widziałeś mojego ojca? O, nawet wiedział, że szukam taty. Tak, jest tutaj, tuż za moim domem w tej chwili. Miał za dużo Bloxy Cola, nie chciałem, żeby zachorował na mojej dobrej kanapie. Okej? Miał też ten dziwny wygląd w oczach. Przerażająca rzecz. Man. No dobra, idziemy. Tato, uratuję cię. Gdzie jesteś? Tu, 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 tu. O, <laughs> piękny obraz. Ta ściana jest bardzo interesująca. Dawaj. Ej, zniknął. Gdzie jest mój tato? Pusta laska. Ej, gdzie mnie teleportowało? O, tu jesteś. Ojcze, wróć do domu. Mama się ma... No ty sobie ze mnie żartujesz, chłopie, gdzie jesteś? Szepczące dziury. <laughs> Pusta laska, szepczące dziury. Dlaczego są teraz tutaj? Oto jest pytanie. Tego nie wie, nie. To nie jest w porządku. Tato! Tato, gdzie jesteś? Oj, to było bardzo dużo tatów. Czas się zbliża.
Uuu. O, kula. Kula daje fula. I ta kula stała się moim ojcem, rozumiecie to? Kula stała się moim ojcem. Jezu, jaki biedny człowiek. Tato, porozmawiaj. Moja głowa mnie zabija. Dlaczego jestem teraz na zewnątrz? To takie rozmyte. Powinieneś wrócić do domu i trochę odpocząć. Złapię cię za minutę. Tak naprawdę nie wrócisz do domu, prawda? Tato mówi, że zaraz wróci, to wróci. Ja mu ufam. Ja mu wierzę. Dlaczego miałbym ją okłamać? Mamo, znalazłem tatę. Znalazłam, czemu ja mówię jak facet? Znalazłam ojca. Kryje się za domem sąsiada. Nasz tato wpadł w nałóg. Nałóg Bloxy Coli. To jest bardzo niebezpieczna sprawa. Dobra, może na tym łóżku zasnę. A, ciekawe, ciekawe co jest tutaj. Sprawdźmy. Nie, ojca już tu nie ma. Wygląda na to, że nie możesz zasnąć. Dzień trzeci. Dalej nie spaliśmy ani razu. Mamy szafeczkę. Pieniądze. Jakieś rzecz... O! O, panie! To można klikać. No i się wywrócił. No i tyle. Dlaczego na naszej chałupie są plakaty z Bloxy Colą? Oto jest pytanie. Porozmawiaj z tatą. Jej, już nie pierwszy raz nie rozmawiamy od razu z mamą. A, bo mamy nie ma. Nie, moja Bloxy Cola zniknęła. To wszystko zniknęło. Musisz dostać mi więcej Bloxy Cola w sklepie Sony. Czuję, jak energia zdejmuje się z mojego ciała, gdy mówimy. Czy ja powinnam wpędzać tatę w większy nałóg? Oto jest pytanie. Mama zaginęła teraz. Dzień dobry, panie sklepikarzu. Ha, czy twój ojciec jest chory z powodu braku Bloxy Cola? Przepraszam, nie mamy nawet żadnego Bloxy Cola. No nie ma, nie ma. Jeśli naprawdę potrzebujesz Bloxy Cola, może za sklepem być jakaś partia śmieci. Zwykle wyrzucamy stare przed ich wygaśnięciem. Ale powinny być w porządku do wypicia, jeśli twój tato naprawdę tego potrzebuje. No dobra, bierzemy tacie ze śmieci Bloxy Colę. Zignoruj również Hobo Larry'ego, jeśli go zobaczysz. Myślę, że nie będziemy ignorować Larry. O nie, przejdę tędy. Dzień dobry. O, cześć, Larry. Uważaj na demona, który żyje w śmietniku. Dobrze, Larry. Potrzebuję tylko dla taty trochę Bloxy Coli. Może być stara, on i tak wypije. Uuu, wchodzę do kosza na śmieci, jej. Jeśli się pojawi, nie ruszaj się. To chyba jakaś wskazówka, trzeba się tego słuchać. Wow! Szukamy, tato. Widzisz, co ja dla niego robię? Jak ja się poświęcam dla tego człowieka. Chodzę po koszu. Najgorsze jest, że ja tutaj nic nie widzę. I ja cię titam, jak się przestraszyłam. Ale się przestraszyłam. Nie wiem, co to było, bo mnie ten dźwięk przeraził. O, tu są jakieś drzwi. Boże święty, co ty mi robisz? Boję się. Dobra, nie ma co się bać. Szukamy Bloxy Coli. Ej, tam coś jest. Coś tam widzę. Ja cię titam, przestańcie mi to robić. Widzę Bloxy Colę. Chwyć ją. Wow, udało się. Przetrwaliśmy to jakoś, ale naprawdę się przestraszyłam. Prawie tu są. Uuu. Zbadaj hałas za domem. Ja cię. Czemu mam dwójkę rodziców w domu, a tu ja się muszę zajmować jakimiś nadprzyrodzonymi rzeczami?
Co jej się dzieje? Matula, spokojnie tam. Jezu święty. Ale już chyba weszła drzwiami przynajmniej. Może powinnam po prostu iść spać? Zgadzam się z tym. Trzeba iść spać. Nie ma jej w kuchni. A zawsze tam stała. Jezu, drzwi. Ja teraz jestem obcykana, że zaraz coś mnie zaatakuje. I idziemy spać. I tak nie zaśniemy pewnie. Wygląda na to, że nie możesz zasnąć. Mamy już dzień czwarty. Jezu, no porozmawiaj z tatą. A co jak ja nie chcę już z nimi rozmawiać? Co jeżeli chcę się wyprowadzić? Nasz tato się zamienił w Bloxy Cole teraz. Wszystko co wiem, to teraz Bloxy. Och, jak ja cola dla ciebie, nie Bloxy. Co? On już majaczy. Bloxy Cola. Cola, Bloxy, UP, Bloxy. Dobrze, cheerleaderko. Dobra, wydaje mi się, że musimy ich zignorować. Wyjechać gdzieś stąd. A może sprawdźmy, co się z babcią dzieje. Dzień dobry, sprzedawca. Dziwne rzeczy, które dzieją się w tym mieście. To prawda. Pomyśl, że ma to związek ze zmianą klimatu. Może. Idziemy do sąsiada. Halo, sąsiedzie. Ale masz kumpla. <laughs> Człowieku, czy ty widziałeś mojego nowego kota? Czyż nie jest uroczy? Piękny. Dosłownie cudowny. Porozmawiajmy z kotem. Miał. Miła rozmowa. Ej, ciekawe, co sąsiad ma na górze. Tak samo jak ja ma 4 łóżka i może mieszka sam teraz z kotem w sumie. Ty, ewidentnie kocha koty. A co tu się kryje? Uuu, to jest chyba postać, która nas będzie straszyła. Ja jestem 2 kroki przed nimi, ja już wiem, kto nas będzie straszył. Dobra babcia. Babcia dalej ogląda kota, już to przez okno widzę. Babcia, zainteresuj się życiem. Uuu. <laughs> Babcia jest Spidermanem teraz. Babcia! A co jak wejdę w tą pajęczynę? No nic, po prostu babcia się stała Spidermanem. Ona jest teraz superhero. Mama zaginęła. Babcia jest Spidermanem. Tato ma puszkę na głowie, a sąsiad ma przeuroczego kota. Super. Znowu nie mogliśmy zasnąć. Interesujące. Dzień piąty. Świat stał się czarno-biały. Nikogo tu nie ma. No to szukaj klucza. Teraz mi to mówisz, jak ja już na dół zeszłam? Dzień dobry, czy mamy tu klucz? Jest pilot. Może tu jest klucz? Nie, ale mogę coś zrobić z pilotem? Jezu, w ogóle coś się dzieje. Gdzie jest klucz? Czy znajdziemy klucz? To może być też na górze, bo w sumie teraz jest już za późno. To gdzie ten klucz był? Chyba warto było spróbować. No, spróbuj znaleźć właściwą ścieżkę. No ale nawet nie miałam szansy, żeby tego klucza znaleźć. Co nas teraz czeka? Horyzont. Teraz nas czeka horyzont. Dziękuję za odpowiedź, Gro. Jakie kwiatuszki. Tu jest jakiś gigastwór. No dobra, chodźmy do niego. To jest rzeźba. Interakcja. No to wchodzimy w interakcję. O, jesteśmy teraz w lesie. O, ktoś sobie ogródek robi. A nie, to jest cmentarz. Duchy wciąż trzymają się tego świata. Czasami muszę sobie przypomnieć, że już ich tu nie ma. O Jezu, ja myślałam, że to jest jakiś ogródek, a to są cmentarze. Pozostaje tylko pusta powłoka tego, co było. Wstawaj, wstawaj. Powiedz mi, co robić.
Nie powiesz mi. On chyba też długo nie spał. On jest hipisem. Todo Sao Kalaos. O, a tutaj już się nie dowiemy, co się działo. Czy ja muszę ich wszystkich przywołać? Lepiej tak. Tu są jakieś czarne postacie. O, u sąsiada był ta postać. To był jakiś Rambo chyba. Wstań, powiedz, nie jesteś sam. I nigdy więcej już coś tam. Coś tam, coś tam, coś tam. Wstawaj. Dobra, przywołam dwóch naraz. Jaki masz miecz? Dzień dobry, potężny czarnoksiężniku. Co robić? Niektórzy ludzie <laughs> Nie, dobra. Niektórzy ludzie lubią... No i teraz nie doczytałam. Jeżeli chcesz zostawić wiadomość na grobie, to też to zintegruj obok mnie. Co? Przepraszam bardzo. Dlaczego mi grozisz? No dobra. Twoja wiadomość. Co my tu... Trzeba coś napisać ambitnego. Coś takiego, wiecie, co poruszy serca rodaków. To jest odpowiedni wybór. Aha, bo to za robuxy robię, a zostałam oszukana. Nie no, myślałam, że to będzie jakieś takie, wiecie, epickie, że tu coś zostawię. No nic, witaj posągu. Wszystko zrobiłam, co chyba mi kazałeś, bo nic nie mówiłeś generalnie. Czy wrócimy do domu? O, kamień. Jestem kamieniem. Idź do sypialni w domu. O wow, ale to jest super perspektywa. Idziemy. Ej, fajne to, ja lubię takie. I tu się zmienia. Uuu. Czemu na sprzedaż jest ten dom? A gdzie jest nasz sąsiad? Gdzie jest babcia Spider-Man? Czemu kwiatki rosną w domu? Tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. O, Matula wróciła. No, widać, że się była chyba na solarium, że taka inna jest. O, ja tu już jestem. Obudź się. Wake up! Chrissy, wake up! Posunąłeś się za daleko. Czy ty mi grozisz teraz? Wieczny odpoczynek oczekuję. Ej, ta gra mi grozi. Aha, zakończenie odpoczynek. Nie wiem, co zrobiłam nie tak i jak zrobić inne zakończenie, ale spoko gra. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków.